Panie burmistrzu, dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry.
Miasto po raz kolejny wyasygnuje ze swojego budżetu środki finansowe na szczepienia przeciwko wirusowi H P V. W jaki sposób to zadanie realizowane będzie w tym roku?
No rzeczywiście to już, to już od y, szósty, siódmy, siódmy rok będziemy realizowali szczepienia. W dwa tysiące dziewiątym roku żeśmy zaczęli. Decyzją Rady Miasta została wyasygnowana no, wtedy potężna suma, ponad trzysta tysięcy złotych na szczepienia przeciwko wirusowi H P V, a tak naprawdę szczepienia, które zapobiegają w przyszłości rozwijaniu się raka szyjki macicy u kobiet. Także niezwykle ważne szczepienia i w dwa tysiące dziewiątym roku to było trzysta tysięcy złotych. Oczywiście one kosztowały zdecydowanie mniej, ale jakby koszt tych szczepień jest coraz niższy, między innymi dlatego, że tanieją szczepionki. Tych szczepionek jest na rynku więcej, więc konkurencja jest większa, łatwiej pozyskać szczepionki tańsze. Cały czas szczepienia nie są refundowane przez Narodowy Fundusz Zdrowia. W związku z tym tam, gdzie nie ma takiej inicjatywy samorządów, jeżeli rodzice chcą zaszczepić dzieci, to muszą płacić z własnej kieszeni, a nie jest to specjalnie tanie, szczególnie w detalu. Dlatego no jest to na pewno bardzo, bardzo cenna inicjatywa. W, w tym roku mamy zarejestrowanych w wieku, bo szczepimy co roku trzynastolatki, jest sto sześćdziesiąt dziewięć dziewczynek i mam nadzieję, że wszystkie zostaną zaszczepione, a przynajmniej większość. Też jest dosyć takie pocieszające, że z roku na rok jakby procent osób, które się szczepią, jest coraz większy. Początkowo to było nieco ponad osiemdziesiąt procent rodziców zdecydowało się na zaszczepienie swoich, swoich córek. W roku dwa tysiące dziewiątym, w roku dwa tysiące piętnastym to już było chyba dziewięćdziesiąt sześć procent, czyli pojedyncze osoby się nie decydują. Dlaczego ludzie się nie decydują, żeby szczepić dzieci? To jest dobre pytanie, które sobie postawię i postaram się odpowiedzieć na nie. Oczywiście to jest pewna akcja medialna, która jest co jakiś czas przeprowadzana i straszenie, że szczepienia są niebezpieczne. Jest to kompletna bzdura. Oczywiście każde działanie zawsze pociąga za sobą jakieś, jakieś no, no, no nie wiem, minimalne ryzyko. Ale przede wszystkim ludzie sobie nie zdają sprawy z tego, że szczepienie to nie jest wprowadzenie e, na przykład do organizmu wirusa, tylko to jest wprowadzenie jakby kawałka otoczki tego wirusa, takiego białkowego, który powoduje wytworzenie przeciwciał. Czyli tutaj w ogóle nie ma żadnej mowy o zarażeniu kogokolwiek. Mówi się, że szczepienia to, to wywołują autyzm, wywołują jakieś zespoły jakieś, jakiegoś niepokoju psychoruchowego. No, to jest wszystko, to jest nieprawda, to wielokrotnie było dementowane, ale oczywiście zawsze jest jakaś grupa ludzi, którzy uważają, że Amerykanie nigdy nie wylądowali na Księżycu i wszystko było sfingowane i, i działo się w studiach gdzieś. I taka grupa fanatyków, którzy wierzą w to, że szczepienia są bardzo groźną, że tak powiem, bronią, ta grupa zawsze gdzieś tam będzie głośna i zawsze znajdzie jakichś słuchaczy, którzy, którzy w te ich brednie uwierzą. Gdybyśmy jakby z jednej strony te minusy szczepień postawili, a z drugiej strony to, co się zyskuje dzięki szczepieniom, no to oczywiście tutaj w ogóle nie ulega najmniejszej wątpliwości, że, że, że to będzie zupełnie niewspółmierne, korzyści są olbrzymie i nieszczepienie dzieci powoduje to, że dochodzi do wielu nieszczęść. Rodzice czasami na przykład no, nie szczepią przeciwko chorobom, którym powinni szczepić, no choćby przeciwko odrze, tak, i, i, i potem no, są nieszczęścia, tak, gdzie dzieci chorują, część tych dzieci umiera zupełnie niepotrzebnie, tak, dlatego że można temu całkowicie zapobiec. Także to tyle, jeżeli chodzi o zasadność. Szczepienia są, są bezpieczne, szczepienia powinno się prowadzić, a szczególnie tam, gdzie, gdzie za te szczepienia się nie płaci. To, że szczepień przeciwko wirusowi H P V, czyli szczepień, które na, według wiedzy na dzień dzisiejszy one w stu procentach zapewniają jakby odporność i osoby zaszczepione nie powinny zachorować na raka szyjki macicy, a jest to jeden z najpopularniejszych nowotworów u kobiet i, i, i żniwo co roku w Polsce jest olbrzymie, jeżeli chodzi o śmiertelność z tego powodu. To jeżeli takie narzędzie jest, to powinno się oczywiście z niego korzystać, powinno się szczepić dziewczynki. Bardzo wszystkich namawiam serdecznie. Te szczepienia są dedykowane mieszkańcom Szczecinka. Jest bardzo duże zainteresowanie spoza Szczecinka do organizacji, która to szczepi. Kto będzie w tym roku szczepił, nie wiem, bo dopiero jest ogłoszony konkurs, ale ponieważ organizacja, która co roku to wygrywa ten konkurs, się zgłasza, nic na tym nie zarabia, a, a do interesu dopłaca, więc nie sądzę, że było bardzo dużo chętnych. Tak? To jest takie typowe działanie właśnie wolontarystyczne, non-profit organizacji, która między innymi ma w swoim jakby tutaj przesłaniu tego typu właśnie działania profilaktyczne, które mają zapobiegać zachorowaniom na raka. Myślę o Onkologii Szczecineckiej, bardzo szacownym stowarzyszeniu, na czele którego stoi pani Wagner. I mam nadzieję, że wygrają również w tym roku, ale zobaczymy, jakie będą oferty. I, i, i do nich ciągle, że tak powiem, zgłaszają się rodzice dziewczynek spoza Szczecinka, które by chciały zaszczepić również tutaj nieodpłatnie swoje dzieci. No muszę niestety wszystkim tym, którzy nas słuchają, no, ich rozczarować. To jest fundowane przez miasto, a więc tylko ci, którzy tutaj płacą podatki, mogą być beneficjentem takiej akcji.
Rozumiem, panie burmistrzu, ruszył program pięćset plus. Jak przebiega w Szczecinku? Także w Szczecinku oczywiście ta akcja trwa.
Przebiega dobrze. Ja muszę powiedzieć, że tutaj mamy wiele uznania dla pani dyrektor Niewczas i jej zespołu, ponieważ się naprawdę bardzo dobrze do tej akcji przygotowała. W Szczecinku tą za odpowiedzialne za realizację programu pięćset plus, dużego przedsięwzięcia logistycznego. Przypomnę, że mamy tutaj tych beneficjentów, tych osób, które mogą skorzystać z tego trzy tysiące dwieście osób, czyli, że tak powiem, zarejestrowanie ich, sprawdzenie papierów, czy rzeczywiście im się należy ta pomoc na drugie i dalsze dziecko, te pięćset złotych. To jest dosyć duże przedsięwzięcie, ale jeżeli ktoś się do tego przygotowuje, tak jak M O P się zaczął przygotowywać wcześniej, wymyśli sobie jakby w jaki sposób tych ludzi podzielić, żeby wszyscy nie przyszli jednego dnia. To zostało w Szczecinku, powiedziałbym, zrobione modelowo. Wiele miast już dzisiaj z tych naszych pomysłów tutaj, pomysłów M O P S-u korzysta i, i w ten sposób sobie ułatwia pracę. Tak jak w całej Polsce można również zarejestrować się do tego programu drogą internetową. Z tego już też skorzystało sporo, sporo osób, ale do tej pory, czyli no w pierwszych jakby dziesięciu dniach działania, działania tego, tej rejestracji już się zarejestrowało osiemset dziesięć osób z tych trzech tysięcy. Wszystko wskazuje na to, że do końca kwietnia wszyscy chętni się zarejestrują, czy też drogą internetową, czy przychodząc do, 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 do punktu, do, do M O P S-u i rejestrując osobiście się do tego programu. I jest nadzieja, no, że, że koniec kwietnia to będą pierwsze wypłaty. Jak nie, to początek maja. W każdym razie to jest naprawdę dosyć ciekawy program. O ile ja generalnie nie popieram prawie żadnego programu, który został wymyślony przez PiS, o tyle ten uważam, że jest, że jest dobry, tylko żałuję tego, że Platforma wcześniej tego nie wymyśliła Myślę, że jest to słuszny program i, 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 że, to, i że to są dobrze wy, wy, wydane pieniądze. Wiem, że jest bardzo dużo też sceptyków, którzy uważają, że te pieniądze zostaną przepite. Tak pewno w pewnej mierze, w pewnej grupie będzie, ale jest też dużo osób, dla których, że tak powiem, to będzie taka znacząca pomoc. Oby to wszystko się dało, że tak powiem, właśnie tak logistycznie wszystko dobrze rozegrać. W Szczecinku wszystko jest pod kontrolą, idzie dobrze.
Za niespełna dwa tygodnie, panie burmistrzu, bieg o memoriał Winanda Osińskiego. Fajne przedsięwzięcie, co roku cykliczne. W tym roku do Szczecinka przyjadą nasi przyjaciele z Francji, a pan osobiście weźmie udział w biegu?
No, to może za, za, zacznę od tyłu, tak? To znaczy to, że, że nie wiem, tak? Od razu panu powiem, dlatego że nie jest tajemnicą, że uległem na, jeżdżąc na nartach we Włoszech dosyć poważnemu wypadkowi. Nie jestem cały czas niestety jeszcze zdrowy i, i nie jestem przekonany, czy to bieganie w tej chwili mi służy. Niemniej trenuję, tak? Od paru, no gdzieś od tygodnia zacząłem z powrotem biegać. Miałem bardzo długą przerwę i w związku z tym nie jestem pewien, czy powinienem w tym biegu ulicznym na dziesięć kilometrów wystartować, ale myślę, że za tydzień będę mógł bardziej precyzyjnie powiedzieć, czy jestem przygotowany. Po długiej przerwie pobiegłem tydzień temu, bardzo się zmęczyłem. Musiałem na dziesięć kilometrów, jak biegłem, trzy razy odpoczywać, co mi się nigdy nie zdarzało, bo zwykle tak łykałem bez odpoczynku czternaście kilometrów, czyli wyraźnie jednak przerwa, nie wiem, dwumiesięczna to już jest pewien problem, tak, szczególnie w moim wieku. Także nie wiem, czy wystartuję, ale chciałbym. Przygotowuję się i próbuję, próbuję sprostać. Byłoby to też o tyle ciekawe, że będziemy mieli gości. Przyjedzie Alain Roger, mer Noyelles-sous-Lens, naszego zaprzyjaźnionego francuskiego miasta, którego to mera Alaina Rogera bardzo lubię i dobrze się dogadujemy, bardzo sympatyczny człowiek. Nie tak dawno byłem u niego we Francji. Cieszę się bardzo, że przyjeżdża z grupą zawodników tutaj i z jednym z wicemerów tutaj przyjeżdża z rewizytą. Będą kilka dni, mamy tutaj dla nich jakiś program, mam nadzieję, że będą się dobrze bawić. Przyjedzie też burmistrz Andreas Grund z Neustrelitz, też facet, który, który biega, czy pobiegnie, nie wiem, bo też miał jakieś problemy. No, już ludzie jak nie mają osiemnaście dwadzieścia lat, to mają problemy, tak jak uprawiają jakieś sporty. On też coś tam sobie zerwał, jakieś ścięgno i wiem, że nie biegał. Czy, czy pobiegnie, nie wiem, ale w każdym razie na bieg yy, przyjeżdża. Miło byłoby, gdybyśmy tak pobiegli wszyscy, wszyscy, no cała trójka, tak? I, i, mo, i może tak właśnie będzie. Także to jest tak, jeżeli chodzi o celebrytów tutaj politycznych, <laughs> tak, którzy będą w Szczecinku. W ogóle bieg Winanda Osińskiego oczywiście będzie w następną niedzielę.
Wszystkich serdecznie zapraszam. Wszystko się zacznie chyba biegami dzieci i młodzieży o godzinie dziewiątej trzydzieści rano. Już jest pełno dzieci po, po, pozapisywanych, no ale oczywiście wszyscy czekają na bieg główny. Te dziesięć kilometrów będzie zmieniona trasa, dlatego że ona zawsze biegła tutaj przez ulicę dziewiątego Maja i Plac Wolności. Jak wiemy, Plac Wolności jest rozkopany, tędy przebiec się nie da, także trasa będzie zmieniona. I bieg główny o godzinie trzynastej. Już dzisiaj wiem, że zapisało się ponad pięćset osób, czyli no zanosi się, że może paść kolejny rekord, czego bardzo bym sobie życzył. Bardzo sprzyjam bieganiu. Uważam, że to jest naprawdę taka fajna dyscyplina sportu i rekreacji, która robi furorę na całym świecie. Biegać jest bardzo łatwo, sprzęt jest tani, można naprawdę właściwie prawie nie inwestując biegać, tak? Jeżeli już się biega no więcej niż kilometr, dwa dziennie, no ten jednorazowo, to, to dobrze w jakieś przynajmniej buty dobre zainwestować tam te sto złotych, tak? Ale, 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 ale generalnie to jest naprawdę tania, sympatyczna i prawie dla wszystkich forma rekreacji. Jeżeli ktoś nie jest ciężko chory, tak, nie ma, nie wiem, nadciśnienia jakiegoś nieustabilizowanego, tak, nie jest po zawale, nie ma, nie ma jakiejś cukrzycy, jakiejś, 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 jakiejś mm, nieuregulowanej, tak, no to, to, to myślę, że, że naprawdę większość osób może spróbować biegać. Warto o tym przypominać przy takiej okazji jak Bieg Osińskiego, który jest fantastyczną imprezą. Będzie chyba trzydziesty trzeci raz się chyba, tak dobrze mówię, się odbywał, czyli taki, taka no, liczba Chrystusowa. I tutaj myślę, że, będzie, że, że to będzie bieg szczególny, że dopisze jak zawsze pogoda i że będziemy wszyscy się dobrze bawić.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Miasto z wizją kropka p l. To dla Was zmieniamy Szczecinek. w w w kropka miasto z wizją kropka p l.